No, powiem jak klasyk, mecz walki, cały czas piłka w kontakcie, cały czas kluczem było do przebijanek, przebitek. Nie mogliśmy jakby piłki sprowadzić do ziemi i trochę dłużej nią operować, oczywiście z prostej przyczyny. Warunki były bardzo trudne, ale potrafiliśmy się jakby dostosować do możliwości dzisiejszych warunków i też mieliśmy swój pomysł na stałe fragmenty. Niestety piłka nożna to jest taka gra, gdzie szczególnie w takim meczu, w takim momencie, w pierwszej kolejce, kiedy do wczoraj nie było wiadomo, gdzie będziemy grać, to jednak dzisiaj warunki boiskowe decydowały o tym, jakie widzieliśmy albo jakiego nie widzieliśmy widowiska. Jesteśmy zespołem, który chce grać piłkę, chce operować tą piłką i niestety dzisiaj było to utrudnione. Przy takich meczach często takie mecze kończą się wynikiem 0-0, ale niestety my popełniliśmy błąd w ustawieniu, wyrzut z autu i wpadło do naszej bramki. Niestety, tak jak już powiedziałem, ciężko jest odrobić, ale staraliśmy się. Trudno odmówić zawodnikom ambicji. Być może tych umiejętności jest troszkę za mało. Musimy skupić się na następnych meczach, bo niestety musimy przełknąć gorycz porażki i mamy sporo kolejek do tego, żeby budować ten zespół, żeby wzmacniać morale, a musimy to przeanalizować, z czego to się wzięło, że w tak prosty sposób straciliśmy bramkę ze stałego fragmentu.
Dzisiaj trochę zaskoczeń kadrowych. W bramce młodziutki Michał Molenda zamiast Macieja Krakowiaka. Skąd takie decyzje?
No, prosta sprawa, no, musimy dobrać, mamy doświadczony zespół i to nie chodzi, że Maciek przegrał rywalizację, po prostu regulamin rozgrywek mówi o grze dwóch młodzieżowców i przerabialiśmy to jesienią, ciągle szukaliśmy jakby optymalnego ustawienia, w związku z że doszedł do nas Nestor, no to trzeba powiedzieć, że ta siła w zespołu, jeśli chodzi o piłkę seniorską, jest na dosyć wysokim poziomie. Dzisiaj niestety nie było to pokazane, ale spodziewaliśmy się takiego przebiegu gry. No ale dzisiaj Michał zagrał poprawne zawody i trudno mieć do niego jakieś tam większe pretensje. Także to jest przede wszystkim taktyka, a przede wszystkim regulaminowo musieliśmy jakąś decyzję podjąć. Był Michał w bramce jako młodzieżowiec i był Kamiński. Na tych się zdecydowaliśmy. Być może w następnych meczach będą inne ruchy w tym względzie.
Kończymy rundę wiosenną, za tydzień kolejny wyjazd. Wybieramy się do Stargardu Szczecińskiego. Jaki plan na ten tydzień?
No, trudno powiedzieć, że kończymy rundę jesienną, to tylko na papierze. Dzisiaj rozpoczęliśmy rundę wiosenną. I ciężko właśnie, przeżywam to kolejny raz, w sensie wejścia, zejścia z murawy sztucznej na naturalną. To jest bardzo trudny moment, bo przede wszystkim czucie piłki, organizacja. Oczywiście trudno, żebyśmy się usprawiedliwiali, bo to nie ma nic do rzeczy. Natomiast no, trzeba tym chłopakom dać trochę czasu, żeby się zaadoptowali do nowych warunków. Jesteśmy po dwóch zajęciach na naturalnej nawierzchni, to na pewno jest dla nich nie jest łatwe. Tym bardziej, że już, tak jak powiedziałem, jesteśmy zespołem, który chce grać w piłkę. No niestety dzisiaj nam się nie udało, mamy kolejny mecz wyjazdowy. Będziemy zrobić wszystko, żeby dobrze się przygotować. Dobrze się przygotować, to znaczy się spędzić trochę więcej czasu w warunkach naturalnej trawy, cokolwiek to nie znaczy, czy już ta trawa jest, czy nie ma, ale na pewno odbicie piłki, czucie piłki, odległości i tak dalej, to są wszystko rzeczy, które powinny działać na korzyść zespołu naszego, no bo jednak jesteśmy zespołem, który lubi grać piłkę i lubi tą grę kontrolować, dlatego jak najwięcej jednostek treningowych na naturalnej murawie i z pełnym jakimś tam mobilizacją jedziemy na następny wyjazd.
Te podsumowanie powinno być krótkie, jednozdaniowe. Pierwszy mecz po okresie przygotowawczym, to co powiedziałem we wcześniejszym wywiadzie, to jest mecz, który po prostu się nie wygrywa po ładnej grze, tylko po prostu trzeba przepchnąć. I tak to dzisiaj wyglądało, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Staraliśmy się w jak najmniejszym stopniu dać się rozpędzić Kaliszowi i odrzucić ich najlepsze rzeczy, najlepsze argumenty, a sami staraliśmy się wkomponować w to, jakie jest boisko, w to, jaki jest teren i w to, że po prostu jesteśmy po okresie przygotowawczym i było wiele, wiele niewiadomych. Cieszę się, bo mecz, który określiłem na odprawie, mecz na jedną sytuację, czyli będzie sytuacja Strzela ktoś bramkę i po prostu wygrywa mecz. Dzisiaj mi się to jak gdyby sprawdziło, a charakter i to, co dzisiaj pokazali chłopcy, jestem pełen podziwu, bo naprawdę dzisiaj byli drużyną i jeżeli tak będziemy grali, będziemy zdobywać punkty, będziemy wygrywać mecze i z tego się bardzo cieszę, bo znowu wróciła radość, znowu wróciło uciecha z tego wszystkiego. Dużo było rozmawiania, dużo było podpowiadania, dużo było pozytywnych emocji zarówno na boisku, jak i poza nim. Także bardzo się z tego cieszę i bardzo się cieszę z tych 3 punktów, bo mimo że rozpoczęliśmy rundę wiosenną, to tak naprawdę kończymy jesienną i powiem, że biorąc pod uwagę fakt, że ten dorobek w momencie, jak przychodziłem, punktowy był troszeczkę nikły, to dzisiaj naprawdę jesteśmy pełni podziwu tego, co ci chłopcy zrobili na boisku, jaki postęp, jak mądrze grali, co gdzieś spowodowało zdobyciem 3 punktów. Dziękuję.
Dlaczego dzisiaj jeszcze nie mogliśmy obejrzeć na boisku Janka Surdykowskiego?
Janek Surdykowski dzisiaj rano przedzwonił, wcześniej rano przedzwonił. Naprawdę był w bardzo złym stanie, zachorował. Przykro mu było, bardzo mu było przykro, nawet nie chciał ze mną dosyć dużo rozmawiać, bo wiedział, że no niestety gdzieś był przewidziany do tego, żeby grać od początku. Przygotowywaliśmy się z nimi, ale myślę, że Orest Kaczuk dzisiaj po prostu dał radę i godnie zastąpił Janka. Trzeba też powiedzieć uczciwie, że naprawdę napracował się solidnie chłopak i w 100% jak gdyby to była zamianka 1 do 1.
Pod koniec meczu jeszcze widzieliśmy kilka takich przerw spowodowanych tym, że zawodnicy leżeli na murawie. No i właśnie, czy ten mecz zakończył się jakimiś kontuzjami dla zawodników, czy to jest po prostu efekt tego zmęczenia i natężenia w trakcie meczu?
To jest efekt ciężkiego boiska. Boisko jest naprawdę bardzo ciężkie, bardzo gliniaste. Zarówno dla nas, jak i dla Kalisza było naprawdę bardzo niewygodne. My i Kalisz bardzo mocno odczuliśmy ten trudy tego meczu i to było widać na boisku pod kątem tempa meczu, pod kątem rozgrywania akcji i takiej płynności. No po prostu tego nie było najzwyczajniej w świecie. Tu była walka, tu było walka, walka, jeszcze raz walka.
Dziękuję.